Witam serdecznie na moim kanale. Po raz kolejny. Zapraszam oczywiście do oglądania. Zaczynamy dzisiejszy odcinek może od meczyku, po prostu sobie zagramy. Zobaczymy, jak tam ten składzik chodzi, funkcjonuje. Czy tu wszystko jest dobrze, bo grałem Squad Battles jeden meczyk i jest wszystko zmienione. Dobra, bo tam się zdarzyło w jednym spotkaniu <clears throat> dwie czerwone kartki, nie wiem, ale nie w Squad Battles oczywiście. Tak to teraz obecnie się prezentuje. Mamy oczywiście budżet po wczorajszym odcinku i Kevinie De Bruyne i również Frimpongu. Ponad 100 koła, 120 dokładnie. Także trzeba będzie je gdzieś umieścić. Jeszcze łyk pobudzacza, kawka. Espania, no niech będzie. Niech będzie strój Hiszpanii. W końcu mistrzowie Europy to możliwe, że przyniosą szczęście. Na kapelusz szanuję tutaj kibickę po prawej stronie. Andra Klopp. Trudno, Vicario, Gabriel, James, Park Ji-sung, Nunes, Bruno Fernandes, Palmer, ale Palmer oj, i dwójka gra. Ojej. Jak już mówiłem, jak dobrze grają w dwójkę, są dobrze jakby stimingowani, współpraca, to będzie ciężko. Wracaj się. Hej, hej, hej. Nie może. Klosterman. Ale nie tak, ludzie. No cóż, IQ się nie kupi, no niestety, tego nie oszukasz. Ale wierzymy, że to jest po prostu złego, dobrego, złego początku. Tak, jakoś tak. Okej, spokojnie. Olise. Już taki Ewa, nie. Ojej! Gościa bym... No ja dlaczego on taki... Ewa Pajor! Ale tu przyspieszenie zostało naprawdę wykorzystane jej. Pięknie, pięknie ten playstyle było czuć teraz. Jeśli tak będzie ona się poruszała, to będę ukontentowany bardzo. Gavi, powinieneś tu już jakby asekurować. Ojej, dobra, to mój błąd, ale naprawiamy go. To jest Adieba. Adiebe! Adieba. <laughs> Dobra, Fran Garcia. To jest...
Brawo! Ewa Pajor widzi wszystko i podaje do swojej nie klubowej, ale ligowej koleżanki z drużyny. No w sumie teraz klubowej, ale jakby w rzeczywistości. Aj, oj nie. Dobra, dobra, spokojnie, spokojnie. Darwin Núñez, on sobie może. Może tam? Chyba za słabo. Chyba tak. No dobra. Cóż, nic się nie zrobi. Gdzieś tu podanie pozostawia wiele do życzenia. A fajnie można by tu coś... Wow, Klosterman usnął. Tego nie lubię przez to, bo Gavi, co on tu zrobił? Aha. Piłka w niego leci, a on... Naprawdę, to jest straszne. Klosterman, na razie naprawdę... Olise. Ej no! Adiebe, no... Adiebe? Czy jakoś tak... Ah, Olise. Blisko tam. Stykowa sytuacja. Nie ma. Kim Min-jae. Spokojnie. Marquez. Olise. Ojej, Ewa. Ewa. Ewa Pajor. Brawo. Przesunięty bramkarz, ale on nawet tego nie wyciągnął. Ewa w gazie. Brawo, brawo. Olise ma mniej, ale no Gavi 8-4, dobra. Aibade. Aibade? Adiebe, niech będzie, Adiebe. Tu jak widać koszulka Friends. Polecam. Znaczy polecam ogólnie serial i ja jestem fanem osobiście, jak poznałem waszą matkę, ale wielkim, ale Friends oczywiście również są w moim serduszku. Okej, zaczynamy drugą połowę. Zobaczmy, co tu przyniesie Ewa. Sariegi! Oj, miałem z fałsza to wykańczać, pewnie to by wpadło. Ewa. Adiebe. Asysta Ewy Pajor, bardzo ładnie, 4-1, no. Raczej tu nie widać jakiegoś potężnego zagrożenia ze strony przeciwników, żeby ten mecz uciekł. Raczej nie powinien uciec. Gdzie tu? Kto tu jest? Ewa. Oj, znowu chciała zagrać, ale dziwne zachowanie piłkarki Espanyolu chyba, czy... Nie, nie Espanyolu. Adiebe.
Oj, oj. Ale Ewa się nie da przepchnąć, nie da. Bardzo ładnie. Olise. Bramkarz jest! Ja myślałem, że to mój. <laughs> Dobra, dobra, spokojnie. Ale tu Adieby! Pięknie. Finalizacja tu zawodniczek. No chyba żegnamy się z przeciwnikami. Dziękuję. To piękny meczyk. No cóż, musicie troszeczkę potrenować, bo jak mówię, w dwójkę się dobrze gra. Ciężej gra się przeciwko dwójce, jeśli ta współpraca jest naprawdę fajna. Gdzieś to wszystko jak to trybi, a tu jednak no gdzieś tu brakowało. Czyli otwórzmy te paczuszki. 7,5 plus. Mamy trzech razem 7,5, może coś ciekawego. No oczywiście paczka siatek bramkarskich to jest to, ale niebieskie są. No i widzisz, to już całkiem inaczej. To nie było takie złe, bo ja niebieski I love, więc to możliwe, że będzie wykorzystane zaraz. Paczka złotego, rzadkiego oczywiście piłkarza 75+. Plus. Czy będzie? Idzie ktoś, czyli już 80 minimum jest. PO. Trent. Tak. Nie, jeszcze na pewno? Czy to będzie Trent? No nie będzie Trent, no niestety. White? Nie, White. White. 8-4, ok, dobrze, na Alabę jest dziś potrzebny taki overall. Pan White nie kosztuje pewnie, no właśnie, nie kosztuje, po prostu to jest za overall płacone. Ale tam chyba właśnie za Alabę to nie jest jakoś dużo. Tu jeszcze mamy chyba podgląd za darmo. Tak. To zrobimy najpierw podgląd. No niestety tutaj Caicedo. 8-6 tempa to nie jest źle, ale no niestety to nie jest to, czego tu jakby oczekujemy i potrzebujemy. Dobra, 2 razy 7-5. Czy będzie coś mocniejszego niż Ben White? Znów ktoś idzie. Napastnik. Italia. Besiktas? Kto tam gra? Włoch? Immobile. Ojej, gdzie on tam? Gdzie on tam poszedł? 164 tysiące za Dawida Alabę. Oj, tu jest bardzo negatywnych opinii dużo. Przewartościowane, kogo na to stać? EA chce dać nam niemożliwość SBC już pierwszego dnia. Za drogie, no. No właśnie, właśnie. To jest to.
To ja na niego nie stać nawet. Szkoda. Kosmetyczna ewolucja. Wyzwanie wczesnego dostępu. Złota paczka rzadkich kart. Okej. To zrobimy SBC. Wyzwanie wczesnego dostępu 1. Złota paczka rzadkich kart. No myślę, że to będzie bardzo fajny traf. No to jest 8485. Czy tu robić tego Danjumę? No szybki. Skrzydełko ma. Tylko no Ewa tam jest, nie? Czy mi on mi jest potrzebny? No. Ewa jest niewymienna. No co, ja mam nim nie grać? Ten też napastnik. Pan Navarro. No jest tańszy nawet. Jeszcze od Danjumy. Hybrydy. No to dobra, nie ma tu nic. Sosa. No ale SPO, okej. I z damskiej. No troszeczkę Olise, nie? Jest tu. Ale ma takie ślaczek, fałsze, trickstera, finezyjne podania. Trzy składy, no. 8-2, 8-3, 8-4. Okej. To jest tanio. Budowanie SBC. Sosa. Ile ona będzie kosztowała? Sosa? 29 tysięcy. 30 tysięcy Sosa. No oczywiście, że ja tu sądzę, że no po prostu trzeba chyba tu wyciągnąć rączkę po tą zawodniczkę. Angela, pani Angelo, witamy serdecznie. Kłaniam się nisko. Pięknie to wygląda. Te playstyle są bardzo fajne. Tym bardziej, że daje jakby zgranie, no jest z ligi, która jest nam potrzebna, czyli damska liga hiszpańska. Pięknie. Jeszcze otwórzmy te paczuszki, bo tu jest zrobione paczka rzadkich kart. Elektrum i Prime. No coś tu mamy do otworzenia. Zobaczmy, czy cokolwiek wleci sensownego. Tutaj niestety zaczynamy niezbyt uroczo, ale trudno. Oczywiście wszystko wymienne, jednak sprzedajemy. Ja zmieniam co chwilę zdanie w kwestii tego, czy sprzedawać, czy nie. Jak są potrzebne jakieś fajne SBC, to wtedy można ewentualnie te karty zostawić. Mała, mieszana paczka piłkarska Prime. Idzie ktoś, ale srebrny... Oj. To nie.
To niestety nie. Ale 1000 monet. Odkuwamy się po prostu troszeczkę po tej Angeli Sosa. Złota paczka rzadkich kart 81+. No ekran, znaczy tunelik na pewno jest. Czy będzie coś takie wow? Mam nadzieję. Zaczynajmy. Idzie. Chyba mężczyzna. Osimhen mi się wydaje. No, można, można i to jest bardzo fajny traf. Po tym ścięciu tak się jakby szło chyba zorientować. Jest Wiktor Osimhen na ławeczkę. Nice. Szkoda, że odszedł z tej włoskiej, ale no trudno. Ligue 1 MLS. No, to nam nic nie da. Żeton draftu. Może zagramy w którymś, może jutro albo w którymś odcinku. Wiktor Osimhen, dobrze. Mamy fajną kartę. No i co? Zagrajmy jeszcze meczyka. Rivals. Wzmocnienie składu nastąpiło dwoma potężnymi zawodnikami. Akurat za Mid The Williams. Trudno, niestety trzeba było się pozbyć Mid no, na Sousę. Sosę. To naturalnie mi ta Sosa gdzieś przychodzi. Na Sosę. No i tutaj ta Sosa jest od Olise zdecydowanie lepsza. I większa fizyczność, obrona lepsza, dribbling lepszy, podania, strzały. No ale na razie Olise przez to, że daje to nam zgranie. Może jak Manu Neuer wejdzie, to wtedy Olise będzie można się pozbyć. Na razie niech Sosa z ławeczki wchodzi. Działającego systemu nie będziemy tutaj zmieniać, czyli Sarriegi gra, Marquez, przepraszam, od pierwszej minuty. No i jest jeszcze Wiktor Osimhen, który na pewno wejdzie z ławeczki, ale chyba nie, raczej za Adebayo, chyba że będzie miała naprawdę okropny dzień i słabo będzie to wyglądało, no to wtedy będziemy myśleć, ale na tą chwilę raczej gdzieś tam skrzydełko, jakieś roszady będą działane. Chyba że zmienimy w trakcie meczu system na dwójkę napastników. Widziałem Iñakiego Williamsa, był Iago Aspas. Kogo tu przyjaciel ma? Palermo, Pickford, Konsa, Ake, Modric, Iñaki, Kudus, Iago Aspas, Gordon. Okej, miałem zrobić po prostu ewolucję, znaczy zacząć ewolucję, ale to zrobimy później po prostu. Okej, gramy Gavi. Ojej, Gavi, to tak na dobry? To nieładnie. Ej, ale co jest? Ale wracać się szybko. Kudus. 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 Barierę wpadł i się wywalił. No, trochę troszeczkę gdzieś tam bystrość to nie jest. Olise. Dobra, lecisz. Olise, matko, co ty jesteś tak wolny? <laughs> Ojej. Olise, Ewa Pajo.
Brawo. Ajajaj. Prawie. Ej. Było to na styk akurat sytuacja. Dobrze. Gordon. Już tu Gordon wykona. Minął nas bez mrugnięcia okiem. Bez większego problemu. Jest Marquez. Brawo. Jago. Ewa Pajor, brawo. Olise właśnie do takich sytuacji jest po prostu na tym boisku, żeby to te podania były do napastnika właśnie w taką uliczkę. No, sensowne i przemyślane. No, piękne zagranie. Jak nie do końca, nie jak to na pewno. Brawo Klosterman, ale tu jakby dopuszczenie do tego. I Ewa Pajor znów. Piękne zagranie Olise. Ta współpraca zaczyna ząbkować. Fajnie te tryby działają. Naprawdę to jest obiecujące na przyszłość. Ewa Pajor się rozstrzelała, można powiedzieć. Zdecydowanie pokazuje siebie, tą najlepszą swoją wersję. To by było na tyle w tym momencie. Dziękuję bardzo za oglądanie. Proszę śledzić, zostawić łapkę i subskrypcję. To na pewno będzie mnie napawało do dalszego rozwoju. A w tym momencie kończymy. Gdzieś na streamie dzisiaj na wieczór będziemy szukać miejsca na ulokowanie tych pieniędzy. Gdzieś tu wzmocnimy ten środek pola, może jakieś tu lekkie modyfikacje zespołowe będą, także śledźcie i lajkujcie. Dzięki za oglądanie. Na razie, hej!